Dobry wieczór, dzieci. Zapraszam Was wszystkich bardzo serdecznie do wysłuchania wiersza pod tytułem Zielony pana Marcina Brykczyńskiego. Pan Ogórek żył w ogródku, rosnąc sobie pomalutku. Z grzędy się nie ruszał wcale i zielenił się wytrwale. Aż raz obok, w środku lata, rozwinęła się sałata, której zieleń niezrównana zachwycała go od rana. Pan Ogórek ze swej grzędy zaczął błagać ją o względy, ale ona, choć nie mała, w głowie wciąż zielono miała. Odmawiała mu z uporem, aż uległa przed wieczorem, gdy bez reszty skradł jej serce na spotkaniu w salaterce. Dziękuję, kochani, za wysłuchanie pięknego wiersza. Życzę Wam spokojnej nocy z całego serca. Dobranoc.